Czy wiedzieliście o tym, że w głowie się nie mieści dwa, w scenie, w której to widzimy pokoje naszych emocji, to możemy w niej dostrzec wóz Pizza Planet oraz również Bing Bonga i obie rzeczy są stworzone z origami. Oba detale zostały bardzo dobrze wykonane przez Pixara, gdyż wóz Pizza Planet jest już kultowym easter eggiem dla tego studia. Natomiast Bing Bong stworzony z origami ma nawiązywać do postaci z pierwszego filmu, która się poświęciła po to, by radość mogła uciec z wielkiego kamionu. Te oraz wiele innych detali dzisiaj poruszymy sobie w naszej analizie filmu W głowie się nie mieści dwa. Przy okazji dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał ten film, bo on mi mega przypadł do gustu. I w sumie to nie tylko mi, gdyż ten film wygenerował dwieście dwadzieścia cztery miliony dolarów ze sprzedanych biletów w sam pierwszy weekend emisji tej animacji. Jeszcze na początku odcinka możecie zostawić pod nim łapeczkę w górę, no i jak już to zrobiliście, to możemy przejść do kolejnego ukrytego detalu, który pojawia się dosłownie na samym początku filmu. Tym detalem jest numer na koszulce Riley, a jest to numer dwadzieścia osiem, który nawiązuje do tego, że animacja W głowie się nie mieści dwa jest dwudziestą ósmą animacją Pixara. Kolejnym detalem, który jest zarówno powiązany z pierwszym filmem, jak i tym nowym, jest ulubiona bluzka Riley z pierwszego filmu. Za to w drugim filmie ta bluzka już na nią nie pasuje.
Jakoś tak bardzo nagle, bardzo urosła.
Choroba, no co ona je?
Wszystko przy
Za to ta bluzka już w pierwszym filmie spoilerowała nam szóstą emocję, którą była obawa, która to w drugim filmie przyjęła pseudonim Spina.
Soreczka, z tych nerwów zapomniałam, jestem obawa, ale generalnie mówią na mnie Spina.
W każdym razie ten spoiler wyglądał w taki sposób, że na tej bluzce były umieszczone wszystkie kolory, które odpowiadały emocjom Riley. Kolejny detal pojawił się w pokoju Riley i tym szczegółem, który mogliście nie zauważyć, jest plakat Four Town, czyli zespołu z animacji To nie Wypanda. A propos tej animacji, to w scenie z Crashową Górą mogliście również tam dostrzec jednego z członków tego zespołu, ale oprócz niego również tam się pojawia chłopak, który pojawił się pod koniec pierwszego filmu.
Sorry.
Dziewczyna. Dziewczyna. Dziewczyna.
Czyli na to wychodzi, że spekulacje o tym, że on się Riley spodobał, były jak najbardziej prawdziwe. Oprócz tej dwójki dostajemy również na tej górze postać z gry, która to postać niesamowicie podobała się Odrazie. Jednakże sama postać oprócz dużych mięśni raczej w tym filmie nie pałała zbyt dużym intelektem. Za to tajny ruch tej postaci polegał na katurlaniu się do przodu, jak taka typowa kula do kręgli. Natomiast jeżeli chodzi o czwartą postać z tej góry, to wydaje mi się, że to jest ten ziomek z pierwszej części tej animacji, który pomógł Radości wrócić do centrali. I w zasadzie to to stwierdziłem po kawałku jego twarzy i fryzury, że w zasadzie te postacie są mega do siebie podobne. Natomiast cała ta góra ma nawiązywać do góry Rushmore, w której to zostały wyryte cztery podobizny prezydentów U S A. Wracając jeszcze na chwilę do mini pokojów danych emocji, to można zauważyć to, że pokój Radości stylistycznie jest niesamowicie podobny do pokoju Riley. Następnie nasza bohaterka w tym filmie jedzie wraz ze swoimi koleżankami na obóz i wtedy tato Riley wypowiada dosyć ciekawą kwestię.
Czyli
Mamy wolną chatę. Robimy z tym coś?
Wiesz, warto by w końcu
I przy tej kwestii robi dosyć ciekawą minę. Oczywiście ta scena była ukrytym żartem, który miał na celu rozśmieszyć nieco starszą widownię, bo chodziło w nim o Rimci Cimci. I kto wie, o co tutaj chodzi, ten wie. Następnie w głowie Riley pojawiają się nowe emocje i w pierwszym momencie, kiedy po raz pierwszy mogliśmy zobaczyć w tym filmie obawę, można było dostrzec w tej postaci to, że jej kolor oczu jest nieprzypadkowy, gdyż tego samego koloru była w tym filmie zazdrość. I to właśnie te dwie postacie odgrywały w tym filmie główną rolę, jako dwa złe charaktery. Również to ma nawiązywać do radości i smutku, gdyż te dwie postacie grały pierwsze skrzypce w pierwszym filmie. I to właśnie przez to, że te dwie postacie były głównymi bohaterkami pierwszego filmu, to radość miała w nim niebieskie oczy. Następny detal pojawia się tuż nad sejfem, w którym to te postacie były zamknięte. A tym detalem jest napis A sto trzynaście, czyli kolejny typowy easter egg Pixara. Wewnątrz tego sejfu poznajemy trzy postacie. Jedną z tych postaci jest Mądrość, która ma na sobie gadającą torbę, z której to wychodzą różne przedmioty. Sama ta torba nosi imię Piterek.
Cześć, przyjaciele! Jestem Piterek!
I te dwie postacie mają nawiązywać do animacji pokroju Dory, która to animacja miała na celu uczyć młode osoby języka hiszpańskiego. Również sama torba nawiązuje tutaj do torby Borby, która pojawiła się w Wujciu Dobrej Radzie. I w sumie sama torba działa bardzo podobnie co ta torba Borba. Oprócz tych postaci również możemy tam zobaczyć bohatera, którym to grała Riley w grze. A trzecią postacią jest wielki mroczny sekret Riley, który w zasadzie wyszedł na jaw po scenie po napisach.
U, a ja myślałam, że chodzi o nasikanie do śpiwora. O nie, czekaj!
I chodziło w tym sekrecie o to, że Riley zlała się do śpiworu, co to jest dla mnie dosyć dziwne tłumaczenie, gdyż w oryginalnej wersji językowej w tej scenie było, że Riley zrobiła to samo, ale do basenu. Przenieśmy się na chwilę do zazdrości, która dosłownie wszystkiego zazdrościła innym ludziom oraz emocjom.
Jestem zazdrość! Uff, ale masz włosy.
I nie wiem, czy zauważyliście to, że zazdrość ma tylko cztery palce, a nie jak inne emocje pięć, co to oczywiście miało również pasować do charakteru tej postaci, gdyż ona jak najbardziej miała oddawać zazdrość. Kolejny detal, który mogliście pominąć, pojawia się w scenie, w której to obawa ściąga do centrali smutek oraz różne wspomnienia Riley. To wówczas w jednej z kul możemy zobaczyć obracającego się Elio, czyli główną postać animacji o tym samym tytule, która zadebiutuje w przyszłym roku. Oprócz tego również możemy usłyszeć to, jak Riley mówi, że słucha Justina Bobera.
A, Justin Bieber jest taki cudny.
Co to jest oczywiście nawiązaniem do Justina Biebera. W centrali stworzonej przez obawę możemy zobaczyć karty, na których widnieje wizerunek Riley. Oczywiście jest to spowodowane tym, że ta centrala bezpośrednio oddziałuje na Riley. Aż jestem ciekawy, ile osób z was zauważyło to, że na paradzie zawodowej można było w tle dostrzec piłkę Pixara. Czyli w zasadzie wszystkie trzy typowe pixarowe easter eggi zostały przez nas odkryte.
Jeszcze warto zwrócić uwagę na to, że Odraza reaguje niesamowitą odrazą na widok brokuła. I ten zabieg też nie jest przypadkowy, dlatego że to nawiązuje do pierwszego filmu, a dokładniej mówiąc, to do sceny, w której to Odraza zadebiutowała. I to właśnie w tej scenie mała Riley dosadnie wszystkim pokazała, że brokułów ona jeść nie będzie. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na dwie moim zdaniem istotne rzeczy, które nie zostały nam w żaden sposób wyjaśnione w tym filmie. Pierwsza z nich dotyczy emocji Riley, a dokładniej mówiąc to nie rozumiem tej kwestii, czemu nam to nie zostało wyjaśnione, dlaczego Riley ma różne emocje. Za to jej koleżanki już miały emocje wyglądające w ten sam sposób, czyli ich emocje były po prostu żeńskie, natomiast Riley ma dwie pary emocji. Dlatego mnie to zaczęło zastanawiać, czy Riley ma jakieś specjalne emocje, czy o co tutaj dokładnie chodzi. I moim zdaniem wielka szkoda, że tego nie poruszyli w filmie. Tak samo moim zdaniem też wielką szkodą jest to, że obawa w głowach rodziców Riley pojawiła się dopiero w scenkach przy napisach końcowych. Jak dla mnie to ta postać powinna dostać znacznie większą rolę w ich głowach w tym filmie, no bo w końcu ona była głównym złym charakterem w głowie Riley. W taki sposób prezentują się wszystkie ukryte detale oraz easter eggi, które znalazłem w Głowie się nie mieści dwa. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, to koniecznie zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire night. My mind is blurry, rescue out of sight. Crazy me, crazy me, what do I not see? That you are living poison in. Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted.